Cześć, witam was w kolejnym odcinku naszej kampanii w Potop Total War. No i jak pamiętacie, e, ostatnio zaczęliśmy, znaczy właściwie nie my, ale toczymy wojnę z Austrią, którą właśnie oni zaczęli poprzez atak na Brno. No i jesteśmy przez to, przez to w nieco nieciekawej sytuacji, bo tutaj Austria ma całą pełną armię. No a tutaj są nasze całe główne ziemie tak naprawdę odkryte na ich atak. Kalisz, Poznań, Kraków, potencjalnie nawet Warszawa, co jest no niebezpieczne zdecydowanie. Ściągamy posiłki do Krakowa. No i będziemy musieli sobie jakoś poradzić z tym nowym zagrożeniem. Mamy też oblegany Budapeszt, ale z tego co widzę nic z tym na razie jeszcze nie zrobimy. Tutaj większością moich armii już na tyle ile mogłem ruszyłem się w poprzedniej w poprzednim odcinku. Moglibyśmy w sumie te trzy oddziały też przerzucić do Krakowa, bardziej się tam przydadzą. Potencjalnie te dwa tutaj z Kamieńca również. Eee, teraz tak, czy jeszcze coś tutaj zostało? Jakieś tutaj drobne posiłeczki. Ale poza tym chyba wszystkie ważniejsze sprawy już poruszyłem. Eee, tak, tutaj chyba chciałem podesłać jedną armię, dokładnie. Tylko z tego co widzę, ona potrzebuje odbudować sobie e, swoje zapasy, bo zbyt właśnie ma małe zapasy i przez to bardzo powoli się porusza. Więc niech zostaną jeszcze sobie tutaj turę w tym Sarańsku i odzyskają nieco e, właśnie zapasy, żeby mogli się sprawnie poruszać. No i tutaj mamy armię szwedzką, która nam zagraża, ale na razie z tym musimy zaczekać. Dobra, to myślę, że możemy skończyć turę i zobaczymy, czy nasi wrogowie coś tutaj niebezpiecznego przed się wezmą. No tutaj jacyś inkwizytorzy na razie latają. Najbardziej chyba się boję tego, co może Austria potencjalnie zrobić. O, no i widzę, że mamy oblężenie. Dawno nie było. No, ze strony Turków. No i jest oblężony nasz król, Leszek. No więc dobrze by było, żeby nie umarł w tej bitwie. Nie możemy dopuścić, żebyśmy utracili tą osadę. Więc na pewno ją sobie osobiście będziemy bronić. Nie oddamy jej naszym wrogom. No dobra, to ruszmy. Hmm. No ostatnie oblężenie, które toczyliśmy bodajże pod Kamieńcem, wyszło nam doskonale. Trochę też ze względu na błędy komputera, ale to inna sprawa. Więc mam nadzieję, że to wyjdzie równie dobrze.
Okej. Mówiliście mi, że wyszła też jakaś nowa wersja tego moda. Na tej nie mam zamiaru za bardzo grzebać, bo chcę skończyć po prostu tą kampanię na starej wersji, bo boję się, że mógłbym stracić save'y i tak dalej, więc ewentualnie kolejną kampanię, jaką bym stoczył sobie na tym modzie, właśnie bym ogarnął wtedy do niej nowszą wersję. Ok, widzę, że z tej strony nadchodzi cała ich armia. Dosłownie cała, cała armia. O, widzę, że ta twierdza też jest całkiem porządna. O, zdecydowanie. Hmm, no ciekawe. Dobra, musimy się zatem jakoś w miarę sensownie tutaj rozstawić. Mam tak, jeden oddział piechoty. E, możemy go trochę sobie ściaśnić, żeby jeszcze jeden się tu powiedzmy zmieścił. Bo jednak strzelcy są bardzo pożyteczni na tych murach. Tutaj dam sobie jeszcze jeden oddział. Um, tutaj dam sobie ten oddział piechoty. Też może niech się nieco ścieśnią. I dam sobie tutaj jeszcze jeden oddział tych. No i to będzie moja pierwsza grupa, powiedzmy. Dam tutaj może jeszcze też jeden albo dwa oddziały piechoty do obrony tej bramy. E, I w sumie ich też bym mógł włączyć właśnie do tejże grupy. Okej. I teraz tak. E, tutaj będzie drugi punkt oporu z tego co widzę. Bo raczej wątpię, żeby nadchodzili z tej strony, od tej bramy. Jest to bardzo mało prawdopodobne. No ale powiedzmy, że jeden oddział sobie tutaj postawimy. Jest tu jakaś brama w ogóle? Bo tak niezbyt widzę. Chyba nie ma. Tak, jest tylko jedno wejście do tego zamku. Wow. Fu, no naprawdę ten zamek jest nie do zdobycia tak naprawdę. Dobra, to tym bardziej nie będą tutaj stali, skoro to się nie przyda. Eee, Okej, więc tak. Ustawimy sobie tutaj przy bramie na wyższy poziom, więcej sił. Dam sobie tutaj husarię. Dam sobie, myślę, tutaj również artylerię mm, pod tą bramą. Halo, artylerio. Fajnie by było, jakbyście raczyli się, cholera jasna, przestawić. Ale widzę, że raczej nie raczą. Ach, no trudno. Super. Dobra, nie wiem, może chociaż żeby tu się ustawili? Cokolwiek. Dobra, no trudno. Najwyżej ją stracę po prostu. Tak, y, możemy sobie tutaj y, jeszcze poustawić tak w miarę strategicznie kolejne oddziały, powiedzmy na ulicy. Jakbym jeszcze mógł je fajnie jakoś postawić gdzieś tutaj.
O, może w ten sposób. Dobra, niech będzie chociaż tak, żeby strzelali od razu do przeciwnika, jeśli się przedrze przez tą bramę. Ehm, tak, możemy postawić powiedzmy jeszcze jeden oddział gdzieś tutaj na murze, żeby patrzył, czy stąd nie będą wrogowie nadchodzić, bo to jest w sumie kolejna brama. No i zawsze będą mogli strzelać ewentualnie z muru tutaj na ulicę. I dobra, to będzie mała grupa numer dwa. Teraz tak, mamy jeszcze całkiem sporo e, innych jednostek. Więc tak, postawimy sobie tutaj na murze przynajmniej tych, których bym mógł, dokładnie. Może żeby... A, dobra, są w dobrą stronę ustawieni. Damy jeszcze, jeszcze sobie tutaj jakieś oddzieliki. O, w ten sposób. E, no i powiedzmy damy sobie te trzy pozostałe oddziały strzelców jakoś hmm, tutaj. No powiedzmy ten jeden oddział damy sobie gdzieś o tu. W ten sposób. Jakby jeszcze się chciał ustawić. Naprawdę ustawianie tych jednostek w Medievalu ogólnie, to już nie chodzi nawet o moda, ale w Medievalu jest bardzo cierpiężne. Dobra, zacznijmy bitwę. No i dobra, zobaczymy, jak to się potoczy. Mają bardzo dużo artylerii, więc mogą mi tak naprawdę niszczyć w mury w dowolnym momencie, ale mają też przez to bardzo mało jednostek szturmowych. Dobra, przyspieszmy, zobaczmy, jakie decyzje podejmą. No i chyba zaczną ostrzał. Tak. E, widzę, że tutaj, co? Będą chcieli zniszczyć mi mury. No nie jest to dla mnie dobra informacja. O Jezu, ale to się trzęsie. No, nie będzie ciekawie. Mam tyle artylerii, że teraz zaczynam rozumieć, do czego ją wykorzystywali wcześniej. Dlaczego mieli tyle w swoim wojsku. Bo jednak podczas oblężenia to jest, no, miażdżąca siła. Dobra, no przyspieszmy tą szóstkę, będzie cały czas tak e, latać ekran. O kurde, no. Okej, widzę, że de facto wybili mi cały jeden oddział, który tutaj stacjonował. No ale też nie miałem za bardzo co z nim zrobić. Dobra, no przyspieszmy jeszcze trochę. Przynajmniej mam tutaj armaty od razu ustawione, więc będę mógł nimi rozpocząć ostrzał. Co prawda długo pewnie nie pożyją.
Ech, no i zabili mi też całkiem spore siły przez to. No, może nie być tak proste, jakbym sobie tego zapragnął. Dobra, no, ten mur tutaj padł. Dobra, zacznijmy zatem może strzelać powiedzmy gdzieś tam.
The walls have fallen. Steel and valiant hearts must be our walls now.
Moimi armatami, dopóki jeszcze jakieś mi zostały. Zobaczmy, gdzie teraz zaczną strzelać. Jeżeli mi po prostu zrujnują mury, no to nie wiem, co będę musiał zrobić. Gdzie strzelam? W bramę? Tak, dokładnie, w bramę. No niedobrze, moi drodzy. Będą mogli sobie tak strzelać do tych murów, ile im zapragnie. Ile dusza wlezie. Okej, no rzucili teraz swoją piechotę. No ja muszę zejść tutaj z murów. Dobra, spróbujmy może z powrotem wejść, bo widzę, że zaczęli ostrzał w innym miejscu. Dobra, no. I rzucili się też cholera wszyscy przez tą jedną wyrwę. No nie jest dobrze, nie jest dobrze. Co prawda mam tutaj moje jednostki pikinierów, więc w miarę sobie powinni poradzić z atakiem frontalnym jazdy. Nie mogę zdjąć tej piechoty, bo inaczej będę całkowicie zdany na łaskę ich piechoty. Oj, to może być cięższa bitwa niż mi by się wydawało. Teraz rozumiem naprawdę, dlaczego aż tyle mieli artylerii w swoich wojskach. Bo rzeczywiście tworzy im to niezwykle dużą przewagę podczas oblężeń. Ech, no nie wygląda to dobrze. Straciliśmy już piętnaście procent naszych wojsk. A nasi wrogowie zaledwie pięć procent. Dobra, no dobrze zrobiłem, że tutaj ustawiłem tą piechotę. Tutaj niedługo mur też pewnie padnie. Chociaż chyba znowu strzelam w bramę. Och, masakra. Dobrze, no spróbujmy ich wystrzelać tyle, ile się tutaj da.
Our enemy's ladders have reached our walls. It is
Zawsze będzie jeszcze druga fala e, mojej obrony. Dobra, spróbujmy nakazać moim strzelcom tutaj ostrzał. Och, jest zdecydowanie niedobrze.
The enemy have ladders at the walls.
No, straciłem już jedną czwartą moich sił.
Repel their attack. Give them steel.
Co prawda tutaj trochę się pozbędę ich jazdy, no co jest dla mnie bardzo dobre. Ale boję się, że poza tym dużo tutaj nie zwojujemy.
Tutaj moi strzelcy powinni też w miarę zacząć ostrzał, ale bardzo powoli im to idzie. Tutaj już moi przeciwnicy też wchodzą na mury. No nie wygląda to ciekawie, cholera jasna. Cały czas jeszcze tymi cholernymi armatami strzelają. Na pewno utracą dużo wojska, no ale czy uda mi się to wygrać? Boję się, że jednak mój król odejdzie do wieczności w tej bitwie. No, popełniłem nieco taktyczny błąd, że od razu nie rzuciłem Sobieskiego tutaj na ratunek tej osadzie. Ale jednak liczyłem, że lepiej sobie poradzę. Nie wziąłem pod uwagę tego, że jednak artyleria naprawdę dużo zmienia, jeśli chodzi o oblężenia. Ach. Dobra, spróbujmy rzucić moją husarię tutaj na pierwsze starcie z ich generałem. Najwyżej ją szybko wycofamy potem. Nie wiem, czy moje armaty by mogły zacząć ostrzał. Jeżeli tak, byłoby to dla mnie naprawdę dobra wiadomość, ale raczej będą strzelali tylko po budynkach. Czemu mój generał, król nie chce ruszyć do bitwy? Nie rozumiem. Dobra. Musimy jak najlepiej wykorzystać tą husarię, bo od nich może zależeć los całej tej bitwy. To, to prawda, widzę, że ich ciężka jazda się zaczęła wycofywać. Jest to doskonała wiadomość. Teraz została im tutaj tylko lekka piechota, więc jedna silna szarża husarii może ich przełamać. Dobra, przypatrzmy się. No mają tutaj lekką piechotę, dokładnie. Więc coś, co dla husarza powinno być jak masło dla noża. No zobaczymy, czy rzeczywiście to tak ładnie wyjdzie. Widzę, że zdobyli już przewagę na murach. Rzućmy zatem ten oddział, który się tutaj znajduje, do walki wręcz, żeby powstrzymać ich od ostrzeliwania moich sił. Ach. Bo chociaż tylko tyle mogę zrobić. Dobra, no moja husaria tutaj uderzyła, no i trochę ich zabiła, zdecydowanie. Ale wycofajmy się na razie. Przeprowadzimy najwyżej jeszcze jedną szarżę za chwilę. A w międzyczasie nakażmy moim muszkieterom tutaj rozpoczęcie ostrzału.
Być może oni wybiją więcej sił tureckich teraz. Oj, no i widzę, że Turcy mają jeszcze trochę jazdy w swoim zanadrzu. Ech, dobra. Musimy ruszyć z jeszcze jedną szarżą. Tak. Dokładnie, tym bardziej, że widzę, że Turcy właśnie rzucili tutaj kolejny chyba oddział ciężkiej jazdy. Albo część z ich sił właśnie powróciła na pole bitwy. Dobra, nie. Musimy zachować tą husarię na gorszy moment. Nie będę ich marnować w tej walce. Niech moje siły po prostu nadal tutaj ostrzeliwują wroga. Tutaj mamy bardzo dogodną sytuację. Widzę, że wycofali się też z murów, co jest dosyć dziwnym posunięciem, którego nie rozumiem, ale nie będę na nie narzekać, bo daje mi to dodatkowe możliwości.
Bring us victory from this debacle.
Dobra, widzę, że brama też niedługo przestanie istnieć. Dobra, no ale przynajmniej pięćdziesiąt procent sił ich już nie żyje. To jest bardzo dobre.
Our men have slain the Saracen general.
O, ich generał poległ.
Now we must send these men running back to the
To też powinno podburzyć ich morale. Muszkieterzy na tej uliczce powinni zasiać tutaj spustoszenie.
The enemy are badly bloodied.
Jeden oddział, ale bardzo dobrze ustawiony. Dobrze to przemyślałem. Bo zanim oni tu dojedą, ich morale właśnie przez tą centralną szarżę, jaką tu przepuścili, zostało zmiażdżone. Teraz rzucimy tutaj oddział husarii na tych lekkich jeźdźców, lekką, lekką piechotę, żeby nie zaatakowali ich od flanki.
The battle seems to be swinging in our favor.
Też uciekają.
Fighting does victory emerge.
Doskonałe rezultaty to dało. Tutaj mają co prawda jeszcze jeden oddział ciężkiej jazdy, jeden oddział ciężkiej piechoty, dobrych strzelców. Teraz skupmy moich strzelców na murach, na ostrzale tych jednostek tutaj.
Men are winning the battle. If we continue like this, we will smash the enemy.
Dobra, no i zdobyliśmy o tyle przewagę, że wyparliśmy ich z mojego miasta. Zobaczymy, co teraz oni zrobią. No okej. Dobra, ruszają swoją ciężką jazdę. Hmm. Niedobrze. Strzelajmy do tych. Przynajmniej tylu zabijemy, ile się da. Moja husaria mimo wszystko jest y, lepszej jakości jazdą niż ich jazda. Co prawda jest nas nieco mniej, ale myślę, że powinniśmy sobie poradzić w, w zwarciu z nimi. Ale myślę, że możemy jeszcze się nieco wycofać i poczekać na ewentualny ostrzał tych moich muszkieterów tutaj. E, kupią nam czas, a w międzyczasie my powinniśmy zaatakować ich od tyłu. Dokładnie. Oni uciekają, ruszmy za nimi od razu. E, póki są złamani, możemy wybić ich jak najwięcej.
Dobra, ruszmy moją husarię na ich lekką jazdę za murami. Lekką piechotę, przepraszam. Zobaczymy, czy to nie będzie samobójcza szarża mojego króla. A jest ona niezbędna, jeżeli mamy wygrać tą bitwę. Dobra, widzę, że ich piechota, jazda wraca na pole bitwy.
The battle is very much in We remain true and steadfast. Victory will be ours.
Dobra, ich piechota tutaj nieco się rozstępuje, ale nie będziemy iść dalej. Musimy ich nieco wyczekać. No i zobaczymy, co oni teraz zrobią. Dobra, ruszyli za nami. Dobra, mój oddział muszkieterów tutaj powinien być cały czas w gotowości. Nakażmy im zatem ostrzał tych tutaj. Mogą nieco sobie nawet podejść. Dobra, i teraz znowu ruszamy z nimi w pogoń, póki mają zniszczone morale. Dobra, i przypuśćmy kolejną szarżę na ich e, piechotę. Myślę, że mogę już podejść moją całą piechotą, którą miałem na tamtym murze. Tutaj. Ale wycofamy króla, bo ma zbyt duże straty w tym momencie. O i tak, zdecydowanie. Musimy ratować moją husarię, bo ona może nam wygrać tę bitwę. Dobra, no i poczekajmy sobie zatem, aż tutaj moja piechota przybędzie. Ruszmy tych muszkieterów, niech powiedzmy zaczną ostrzał tutaj na ich piechotę. No i doskonale. No i w ten sposób, kiedy już przyjdziemy tu całą moją piechotą, nie będą mogli tak naprawdę nic zrobić. Okej. Moja piechota już się zbliża. Ruszmy zatem wszystkie te jednostki, jakie się tutaj zgromadzą. Dobra, no. Na razie nie daje to dużego efektu.
The battle is very much in our favor.
Musimy wyjść nimi bardziej za mury.
True and steadfast. Victory will be ours.
No cóż, poniesiemy bardzo duże straty tą piechotą, ale jesteśmy gotowi ją poświęcić, byle tylko odeprzeć to oblężenie. Dobra, i myślę, że musimy też ruszyć w tym momencie na ich armaty.
Muszę też wykorzystać do tego husarię. Mimo całej niechęci, z jaką to robię. Nie mam za bardzo wyboru.
Our men are winning the battle.
No ale dobra, wycofajmy już króla.
We continue like this, we will
Husaria zrobiła swoje. Teraz już wystarczy tutaj e, ilość piechoty, jaką zgromadziłem. No i doskonale. Udało nam się wygrać tą bitwę. Mimo tego, że straciliśmy ponad pięćdziesiąt procent moich sił. No to myślę, że i tak było warto. No i co najważniejsze, nie umarł mój król. No i tutaj już nawet nie wiem, po co jeszcze się staram. Dokładnie, zakończmy tą bitwę. Heroiczne zwycięstwo.
Our foe is utterly vanquished.
Super.
All who remember this day.
No i ten odcinek się nieco przedłużył, tak więc myślę, że w tym <laughs> momencie skończę go i zobaczymy się w kolejnym, w którym będziemy kontynuować naszą kampanię, więc wiem, że jest to nieco nietypowy moment na skończenie właśnie odcinka, bo w sumie stoczyliśmy w nim tylko jedną bitwę, ale myślę, że w następnym bardziej postaram się poprowadzić całą kampanię w sobie. Tak więc do zobaczenia, cześć.